Dzień dobry Państwu. Tutaj sad, który widzieliśmy przed chwilą. Widać to cięcie mechaniczne zrobione z boku i u góry. Przejście, przejazd jest taki, że więcej cięcia specjalnie bocznego nie potrzeba, a niektó- dla niektórych to jest za mało. Oni nie tylko robią w ten sposób, ale proszę jeszcze tu popatrzeć, ja tu pokażę. Jedno drzewo można troszkę popsuć, to znaczy popsuć, pokazać jak, jak o, oni robią. Jest tu okazja, żeby pokazać, jak nie potrzeba robić. Można, można i tak. To jest wszystko krótko ścięte. To jest dwadzieścia trzydzieści centymetrów. I proszę, tyle miejsca. To jest pół rzędu i kolejne pół. I po co tak mocno przycinać? Oczywiście tu będzie kilka jabłek, ale nie chodzi o to, żeby w ten sposób ciąć. To po co żeśmy przez poprzednie lata to wszystko utrzymywali? Żeby tu pozostało kilka jabłek? Nie, to nie tak. Trochę dłużej trzeba pozostawić. O, tu na przykład tak pozostawiają. O. Ja bym tak oczywiście nie ciął, bo to jest zbyt mocne cięcie i po takim cięciu będzie tu masę wilków. Oczywiście będą po pojedyncze jabłka, trzeba później cięcie będzie letnie robić, ale nie w tym rzecz. To jest oczywiście po cięciu mechanicznym i tu też trzeba można usunąć, ale zostawmy takie cięcie, to znaczy tak nie robić. Są krótkie pędy też, zakończone pąkami kwiatowymi i tu pąki kwiatowe też są. Ale nie chodzi o to, żeby aż tak bardzo przy pniu starać się objąć, bo po prostu te drzewa, one, one trochę za szeroko są rozstawione. One powinny być metr krócej. A tak, a tak po prostu, jeżeli już takiej, w takiej odległości, Pąki drzewa z kwiatami w ten sposób tak niektórzy tną, bo tutaj jest, jest dużo tych pąków kwiatowych. Jest to cięcie, to niektórzy tak robią. Ale zbyt duże ilości o, z takimi sękami powodują, że to później boczne pędy będą wybijały. I to ja tu nie, nie uważam, że to będzie to całkiem źle, bo tu pąków kwiatowych będzie dobrze, ale tu mamy zbyt dużo miejsca niezagospodarowanego. To po co żeśmy robili odległości? Ile to mamy? trzy i pół, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. No niecałe cztery metry. Powinno być tu trzy metry. No, kiedyś tak się, tak się sadziło. Teraz widać, zresztą widać i miejsce sadzenia zbyt głębokie i zbyt silne. Te pędy rosną i tu trzeba sporo cięcia robić. Ale nie ma co teraz no, pracować, i, bo, bo to by przydałoby się i cięcie y, y, tutaj listwami, które uszkodzą w pewnym stopniu potrzebnie oczywiście korzenie, żeby to drzewo słabiej rosło. No bo cóż tu można innego zrobić? Można i pnie podciąć, ale raczej yy, poleca się boczne, yy, bocznymi listwami. Albo tu. Zbyt silne to, to wszystko, to wszystko to się nadaje no, wycięcia. Nie wiem, czy tym sekatorem się da to uciąć. Myślę, że się da. O, no to przynajmniej coś takiego, ale nie chodzi o to, żeby takie wyszczuplenie ja tu ro- robię, ale nigdy tak bym nie robił. O, ładnie to drzewo będzie wyglądać. Ale funkcjonalność jest taka, że tu będzie mniej owocu. No i nie chodzi o to, żeby dwie trzecie drzewa obciąć. Trzeba tak prowadzić było wcześniej drzewo, żeby, żeby po pierwsze tych grubych nie było zbyt dużo, chociaż one też są czasem potrzebne, jeżeli tu mamy tych pąków kwiatowych tyle, ale żeby wyszczuplić drzewo, żebym ja to w tym miejscu objął całe.
O. Czyli tak bym nie robił. Robiłbym tak, że boczne pędy muszą to na te czterdzieści centymetrów, trzydzieści przy takiej odległości między rzędami, żeby pozostawały. Tu jeżeli nie było tych pędów bocznych, a tylko same kwiatowe, to może to mogło pozostać. Natomiast tu, no to są też liściowe, mogą, o, więc, więc tak to wygląda i ja bym tak mocno, tak jak tutaj, na takiej amputacji nie robił. Tu co prawda też trzeba uciąć, bo to cięcie mechaniczne. Było tu kwiatowy, to może pozostać, ale wyszczuplenie aż takie to nie tak bym proponował przy takiej odległości między rzędami wykonać. Ładnie, mówię, to wygląda, ale to jest trochę niefunkcjonalne. Tutaj będą silne pędy boczne, oczywiście tu można regulatorami wzrostu hamować ten wzrost, natomiast tu będzie dużo pracy, żeby, żeby to wykonać.